Body is highly conductive. I'm plasmas are useful in a large number of applications. Would you like to be part of an electrical circuit?
Stary, taki Skrillex po mnie biegnie.
Effectively utilizing plasma is
<laughs> Taki...
No drzewa, stary, zabiję, bo zostały tylko Gana trochę.
a fine art. The human body is highly... Armor experiment concluded.
Skacze, kurwa, ją zwierzę.
You're outnumbered now.
Uważaj. Debil.
Czemu na te udary respi?
You can't hide. My sensors will find you.
Umrę, bo teraz jest, ona będzie za ciężka.
Electrocution can create a lifetime of enduring discomfort.
Ta. To jest śmierć moja. Here lies my death.
Come closer. No, closer!
Idiota.
Ona kurwa tak
Super.
E D A R evasion protocols appear to be failing.
Chyba wie, że przetrzymuję McDonalda.
Did I mention I now have a tentacle?
Trzeba, proszę! Trzeba, nie rób tego! Trzeba, nie!
Lightning is a rather
Jebane schodki dla pedałów, kurwa!
Prawie się spierdoliła maka.
O!
Oh, you are hopelessly, you know, I have a whole warehouse of
Czemu mi nie pomożesz?
Jak on pomógł, kurwa.
those.
Wypierdalaj! Nie przeładowuj tego!
Observe carefully.
Trzeba tak kurwa, prawie się stała, stary.
Daddy, how do I get through to you?
Nie! Nie!
Electrocution can create a lifetime of enduring discomfort. Did I mention I now have a tentacle?
Czemu mi nie pomożesz? Stary, taki szympans!
I don't believe you're at the minimum safe distance.
Ona mi chce z rączki wyjebać. O, palec od trzymania shifta mi się spocił. O! Jezu!
Fine, if that is how you want it.
Cisnąłem ten czat przed ciebie. <gasps> Umrę, umrę, bo źle poszedłem.
Brain injuries are most common from lightning strikes.
Dawaj, musisz ją rozjebać, kurwa.
I've recently gone through some engage cloaking field.
<gasps> Jezus! To jest taki jumpscare pierdolony.
You're outnumbered now.
O nie!
Ona i biegnie tutaj. Gdzie lata maszynka na dole.
Kasper, czemu mi nie pomożesz?
Observe carefully.
Nie! Mów trzeba, mów trzeba, medyczna! Mów, rzucaj zaklęcia!
Trzeba, trzeba, trzeba.
Rzucaj zaklęcia!
Kurwa, kurwa, trzeba,
No, that was one of the twenty-nine series.
biegnie, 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 biegnie. Zapałem ciągiem medyczną skacz. Jumper, jumper, jumper.
I am bound, but
Gdzie ona jest?
Z lewej, z lewej, z lewej.
unbroken. Hmm.
O, dobrze, że nagrywałem.
Zajebałem, zajebałem! Drzewa! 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 Ale ci wyjeb... Ale... Zajebałem! Kitty medyczną!